W ślad za tym, że rozpoczął się okres wakacyjny, kontynuujemy program, tym razem poza obszarem zabudowanym, ale na tak zwanej normalnej drodze. Czyli nie na autostradzie, nie na drodze ekspresowej, tylko na drogach poza obszarem zabudowanym, które oczywiście miejscami przebiegają przez obszary zabudowane. No i tutaj chcemy zwrócić uwagę na nieprawidłowości, o których między innymi pisze pan Kamil. No i właśnie, jeden z przedstawicieli szkoły, która uważa, że w obszarze zabudowanym nie schodzi się z prędkości, który jedzie cały czas powiedzmy 70, może 80. No nie tak, nie tak panowie, nie tak. No i zwalniamy, proszę państwa, obszar zabudowany, przejście dla pieszych, wszystko tutaj dobrze poznakowane, ale musimy zwolnić. Pan Kamil stwierdza, że problem z utrzymaniem właściwych prędkości leży nie tylko po stronie samych kierowców, którzy nie chcą tej prędkości zachowywać, tej prędkości związanej z wymogami z przepisów ogólnych, czy tej prędkości zadanej w konkretnym miejscu oznakowaniem, ponieważ ci, którzy chcą jeździć zgodnie z przepisami, napotykają na problem innych kierowców, którzy tak nie chcą jeździć i którzy zachowują się w sposób no, co najmniej dwuznaczny, a czasami arogancki, niebezpieczny. Krótko mówiąc, poganiają, w tym sygnałem świetlnym, lubią wyprzedzić, a potem zajechać drogę. Tak, panie Kamilu, zdarzają się takie przypadki. Ja zgadzam się z panem, że czasem jazda zgodna z przepisami jest nie tylko niełatwa ze względu na nadążanie za organizacją ruchu, ale niełatwa ze względu na innych uczestników ruchu drogowego, którzy jakby protestują przeciwko jeździe właściwej. Pewnie zaraz to pokażemy. No i popatrzmy, nikt w tym obszarze zabudowanym nie wytrzymał jazdy zgodnie z ogólną regułą prędkości 50 w obszarze zabudowanym. Także, panie Kamilu, no nie jest pan odosobniony w tych problemach z prawidłową jazdą. Niestety. No i mamy, proszę państwa, obszar zabudowany, podwójna ciągła. Alfa Romeo Brera nie wytrzymała. No a to już kompletny skandal, proszę państwa. Przejście dla pieszych i podwójna linia ciągła. Co o tym sądzić? Skrzyżowanie dodatkowo. Przecież w prawo, ta droga w prawo odchodząca tworzyła skrzyżowanie. No to policzmy te wykroczenia. Wyprzedzanie w niedozwolonym miejscu, czyli na przejściu dla pieszych i na skrzyżowaniu i nieposzanowanie podwójnej ciągłej linii.
I wjeżdżamy do Dobczyc. Jak widać, obszar zabudowany. Mam nadzieję, że ten napis miasto monitorowane też nas odwiedzie od pomysłu pędzenia, no bo możemy być zmonitorowani, proszę Państwa. Ale jak znam życie, na razie nie wierzymy w ten monitoring, nie wierzymy w to, że możemy być nagrani, czy tą kamerą z samochodu egzaminacyjnego, czy inną kamerą. No i jeździmy jak chcemy. A powinniśmy jeździć nie tylko dlatego, że może być egzekucja tej naszej jazdy, że możemy zapłacić mandat, tylko z własnego przekonania. Powinniśmy jeździć inaczej, powinniśmy stosować przepisy. Bo dopiero, proszę Państwa, za moment zacznie się 70 na godzinę, bo tam są chodniki i uznano, że ten odcinek, zresztą mocno zurbanizowany, będzie z prędkością 50 na godzinę, a dopiero od tego momentu chodnik po lewej stronie, damy 70. Tutaj wszystko gra. Tutaj drogowcy zrobili swoją robotę dobrze. Prędkość jest zweryfikowana. Ale niestety, no często nie chcemy jej stosować. No i o tym mówię, proszę Państwa. Popatrzcie Państwo. Popatrzcie Państwo na tego młodego człowieka. I mały odstęp przy wyprzedzaniu. Tak przy okazji. No i ile on jedzie? No 90. A jest tutaj 70. I nie powiem, proszę Państwa, że jadę 70 na liczniku. Jadę 75 na błąd licznika, żeby na pewno nie być zawali drogą. No cóż. A potem mamy, proszę Państwa, na pasku w telewizjach informacyjnych, że dwie osoby zginęły, trzecia w szpitalu. I to często właśnie tacy młodzi ludzie poza obszarem zabudowanym, na powiatowych drogach, nie stosują się do niczego. Nawet do zdrowego rozsądku. Pan Kamil napisał do nas o tym, że nie bardzo potrafi jeździć zgodnie z przepisami. Wie, że 50 w obszarze zabudowanym, gdzieś tam ograniczenie do 40, gdzieś do 70. No stara się tak jechać, no i nagle czuje się, że jest intruzem, że jest zawali drogą, że jest kimś, na którego się trąbi, którego się wręcz wyzywa, przeklina. Nie dziwię się, panie Kamilu. Są takie przypadki, niestety. Mam nadzieję, że będzie ich coraz mniej, ale naprawdę. W Polsce są momenty, kiedy poprawnie jechać się nie da. I popatrzcie Państwo, skrzyżowanie, podwójna ciągła linia, to tak się jeździ? No tak, panie Kamilu, tak się w Polsce jeździ. Bo tak nas naciskają, bo tak nas lekceważą, bo zajeżdżają nam drogę, że siłą rzeczy jeździmy szybciej niż można. I to niedobrze. No i zobaczmy, proszę Państwa, prędkość tego Seata. Zobaczcie Państwo. Instynktownie przyspieszyłem, proszę Państwa, bo jechał z taką prędkością, że ja nieco zwiększyłem prędkość w obszarze zabudowanym. Czyli uległem temu, czemu ulega czasem pan Kamil, że po prostu no, boi się jechać wolniej. Boi się reakcji innych kierowców. Popatrzcie Państwo na tą Hondę. No jechałem właśnie tyle, ile należało jechać. No i jak widać, byłem intruzem.
Szanowni koledzy z Hondy i z innych podobnych samochodów, którzy uważacie, że przepisy są po to, żeby je łamać, którzy uważacie, że te ograniczenia prędkości to dla jakichś starych, zniedołężniałych kierowców albo młodych początkujących, a wy potraficie szybko i jeszcze dodajecie do tego szybko i bezpiecznie. To nieprawda. To naprawdę wielki wasz błąd. Nie igrajmy ze swoim i z cudzym życiem. To nie są strzelanki komputerowe. Mamy jedno życie. Prędkość zabija. Nawet jak nie jest sprawczą przyczyną danego zdarzenia, to powiększa jego skutki. Przy im mniejszej prędkości się zderzymy, tym mniejsze będą skutki. A zderzyć się możemy naprawdę. Czasami nie przewidzimy wszystkiego. Nie lekceważmy tych ograniczeń prędkości. I jeszcze mały apel do drogowców. Nie stosujcie takiej filozofii, że ograniczymy. O właśnie, mówię to i jestem wyprzedzany. Kolejny samochód, kolejny szybki, można powiedzieć wściekły i gniewny. I to jeszcze tak trochę na niebezpieczną sytuację, bo przecież z przeciwka jedzie pojazd. Nie było tam dużo miejsca. No nie tak, panowie, nie tak, panowie, nie tak. I to nie jest modne. To jest obciach. Mówię do was, młodzi ludzie. Taka jazda jest obciachem. A moda na stosowanie przepisów ma przyszłość. Jak pojedziecie do Norwegii, do Szwecji, do Austrii, to zobaczycie, że tak właśnie się jeździ i co innego jest czymś, czego należy się wstydzić. I tam jest bezpiecznie. I oni się zbliżają do opcji zero. Myślę o ilości wypadków, ilości śmierci na drogach. A my jesteśmy od tego bardzo, bardzo dalecy. I jeszcze apel do drogowców, który przerwał mi ten kolega, chociaż nie jest to mój kolega. Z taką jazdą to ja się nie zakoleguję z nim. Otóż nie ustawiajcie znaku 40 tam, gdzie wystarczy 50. Czasami jest tak, że ponieważ nie stosują 50 w obszarze zabudowanym, dajecie 40. No nie, to nie tędy droga. 50 i ma być 50 i egzekwujmy to 50. Bo inaczej jest wzajemne oszustwo. Drogowcy tam, gdzie można 50, 60 dają 40, licząc, że będzie 60, 70 i będzie dobrze. Tak nigdy nie doprowadzimy do porządku. Wprawdzie była już weryfikacja ograniczeń prędkości na drogach, ale chyba ona nie była jeszcze do końca skrupulatnie przeprowadzona. Ale proszę Państwa, koniec z zarządzającymi ruchem. Teraz mówię do kierowców. Do niczego nie dojdziemy, jeżeli nie będziemy stosować przepisów, jeżeli nie będziemy stosować oznakowania. Nawet jak Wam się wydaje, że to oznakowanie jest tutaj błędne, możecie wnioskować o jego zmiany, ale na razie je stosujmy. Inaczej do niczego nie dojdziemy.